Panie Tomaszu, z tego co wiem, jesteście obecni na czterdziestu dwóch rynkach. Jak to się stało? Jaką część działalności waszej firmy stanowi eksport?
E, tak, dostarczyliśmy nasze produkty do czterdziestu, do czterdziestu dwóch krajów. Mm, Będąc precyzyjnym, jesteśmy obecni tak w, ciągle na około dwudziestu, na około dwudziestu rynkach. Jak to się stało?
To też dobry wynik.
<laughs> Jak to się stało? Swego czasu tata wsiadł w samochód i pojechał do Niemiec, zaczął, zaczął sprzedawać nasze produkty na rynku niemieckim. I to trochę była potrzeba chwili, bo kiedy straciliśmy jednego z dużych niemieckich kontrahentów, brat wrócił ze studiów w Danii, no i był duży problem finansowy, w związku z tym usiedli z tatą, no i zaczęli jeździć po targach międzynarodowych za granicą, szukając nowych, nowych kontrahentów.
Firma zarabiała tyle, że wystarczyło na obecność na targach międzynarodowych?
Znaczy to jest kwestia decyzji, tak? Na co, na co przeznaczamy środki w tym momencie i poszukiwanie klientów. Czy, czy firmę było na to stać? Pewnie wtedy nie do końca, ale to była ciężka praca właśnie brata i, i, i taty. Ciągła obecność, ciągłe wyjazdy samochodami osobowymi do, do, na, na południe Francji, na północ Francji, tysiące kilometrów wykręconych i to po prostu to w ten sposób funkcjonowało.
Czyli świadoma decyzja, chcemy być obecni w krajach zachodnich, bo tam jest szansa na większą marżę.
Oczywiście i tam y, sprzedawaliśmy y, produkty z, z naszej górnej półki, czyli te właśnie super energooszczędne, bo tam to zapotrzebowanie na tego typu rozwiązania ono było już dziesięć piętnaście, dziesięć piętnaście lat temu. No i ta internacjonalizacja weszła nam w krew. E, nauczyliśmy się tego, zbudowaliśmy zespół e, sprzedażowy, e, zatrudniliśmy, zatrudnialiśmy ludzi, którzy e, mówią w różnych językach. E, to było naprawdę dużo partyzantki. Dużo partyzantki, jakichś działań marketingowych, ale to naprawdę czasami wystarcza, bo
Czyli uczyliście się w oparciu o własne doświadczenie.
dokładnie tak. Stąd się wzięło Abu Dhabi, bo sprzedaliśmy materiał do Hiszpanii, gdzie mieszkał Mario Lopez, piłkarz, który trafił do drużyny szejka Tahnuna w Abu Dhabi. On zaprzyjaźnili się, on zaprosił szejka do siebie do domu do Hiszpanii i tam szejk się spotkał pierwszy raz z technologią Izodom w tym domu, z czego on jest wybudowany, energooszczędny. I, i, i naprawdę stąd było zapytanie do nas.
I szejk podjął wtedy decyzję, żeby się zainteresować głębiej i nawiązać z wami relację biznesową.
Tak jest. No i Zaprojekt-, mieli zaprojektowane osiedle, na które zaczęliśmy dostarczyć. Poproszę fabrykę, jaką, jak to jaką, największą na świecie. E, autentycznie tak, tak to, tak to działało. W związku z tym po prostu trzeba chwytać szanse i możliwości, które, e, które daje los, ale też trzeba mieć konkretny pomysł i faktycznie decyzję, że tak to robimy i być w tym konsekwentnym.
Proszę mi powiedzieć, firmy w Polsce małe i średnie mają naprawdę duże problemy z podjęciem decyzji o tym, żeby wyjść na rynki zagraniczne, mimo rozmaitych ułatwień, które państwo stara się tworzyć dla, dla ekspansji polskiej przedsiębiorczości za granicę. I teraz jest pytanie, czy panowie odczuliście pomoc ze strony jakichś agend rządowych?
Absolutnie. E, jak najbardziej tak. E, jest bardzo dużo inicjatyw związanych ze wspieraniem, z promocją eksportu.
A jak to wygląda dzisiaj?
Znaczy to, to wygląda tak. Korzystamy z, współpracujemy z ambasadami, współpracujemy z
Biurami radc-, radców handlowych
biurami radców handlowych, tak jest. Weryfikujemy kontrahentów na ten moment. Natomiast jeszcze dziesięć, osiem dziesięć lat temu, kiedy brat zajmował się sprzedażą, bardzo dużo korzystaliśmy z, z wyjazdów właśnie przez różne agendy rządowe, różne programy.
organizowanych przez agendy rządowe.
Byliśmy laureatem, jesteśmy laureatem programu Green Evo, akceleratora zielonych technologii, który bardzo fajnie łączył różnego rodzaju inicjatywy. I to jest, tak naprawdę to się sprowadzało do tego, że wsiadaliśmy w samolot, jechaliśmy na targi, mieliśmy wspólny stand albo swój, albo swoje standy indywidualnie. I przede wszystkim trzeba wyjechać, poznać rynek, na którym chcemy zafunkcjonować. I z jednej strony to jest, tak jak wspomniałem, decyzja, że tak, wychodzimy na, na rynki eksportowe, ale z drugiej strony i, i mamy bardzo duże wsparcie w kontekście właśnie inicjowania konkretne, konkretne działania, konkretne narzędzia, z których można spo-, skorzystać, e, czy programy wspierania eksportu, e, B G K i K U K E. E, też osiem dziesięć lat temu bardzo mocno z tego korzystaliśmy. Mm. No ale z drugiej strony są bariery, bariery wejścia na rynek.
No właśnie. Proszę powiedzieć, co jest najtrudniejsze w ogóle w obecności, we wchodzeniu właśnie na rynki zagraniczne? Z waszej perspektywy, co wam najbardziej przeszkadzało?
Hmm. E, języki, brak doświadczonej kadry, e, no i ograniczenia w znajomości przepisów lokalnych i brak wolnego rynku na wolnym rynku unijnym.
Czyli bariery protekcjonistyczne jednak występujące w ogóle w wielu krajach, mimo ogólnounijnych przepisów, które powinny w zasadzie ułatwiać w ogóle ekspansję.
Absolutnie tak jest. Nadrzędność przepisów unijnych na rynku budowlanym nad lokalnymi normami jest mrzonką, jest nieprawdą. Każdy kraj w Unii Europejskiej, może nie każdy, ale większość, szczególnie zachodnich krajów, wymaga lokalnych certyfikatów. Podam konkretny przykład. Można sprzedawać materiały budowlane do Francji, ale nie mając francuskiego certyfikatu, żadna firma ubezpieczeniowa nie ubezpieczy budowy. I oni mówią, nie ma problemu, można sprzedawać.
Tak.
Nawet można budować. Natomiast bez ubezpieczenia rynek profesjonalny jest nieosiągalny, a żeby uzyskać ubezpieczenie lokalnego ubezpieczyciela, oni oczekują lokalnego francuskiego certyfikatu, który przygotowujemy nomen omen od półtora roku, próbując przebić się przez kolejne badania.
A inne przeszkody?
Finansowanie.
Mhm.
Finansowanie, jednak działania marketingowe, profesjonalne poukładanie procesów sprzedażowych, marketingowych, przeanalizowanie kwestii formalnych, prawnych, w tej, z tej fazy takiej, ja to nazywam w cudzysłowie partyzanckiej, przejście do profesjonalnego funkcjonowania na danym rynku wymaga jednak sporych zasobów intelektualnych i finansowych. No i zawsze, jak to mawiał ojciec, jednak w Polsce budujemy kapitalizm bez kapitału. Ten, ten, ten wolny rynek zaczął się
Nadal tak jest? Korzystacie pa-, Państwo z kredytów zewnętrznych?
jak najbardziej, no, dynamiczny wzrost. Każda agresywna strategia jest kapitałochłonna. Po prostu tak jest. No, albo mamy strategię defensywną i chronimy kapitał, no ale też się nie rozwijamy, albo się rozwijamy, co tutaj bardzo dużo zasobów jest potrzebne.
Czyli działacie inaczej niż większość firm stara się nie brać kredytów i, i finansować się jakby z, z własnych zysków, czy z własnych pieniędzy. Pa-, panowie przyjęliście inną strategię. Bierzecie kredyty po to, żeby się rozwijać, czy tak?
Tak jest. No, czy kredyt obrotowy, na co on jest przeznaczony, jakie są konkretne cele, tak? Na początku wiadomo, ale po trzech latach rolowania go to, yy, to są po prostu środki, które są, yy, które realizują budżet, yy, a budżet yy, ma za zadanie realizować kwestie strategiczne. I teraz yy, pieniądze to jest jedna sprawa, zasoby, szeroko pojęte zasoby. To są yy, w ogóle systemy operacyjne, systemy zarządzania w firmie, to są to jest kapitał ludzki.
Mówi pan o, o tych elementach w taki sposób, jakbyście byli dużą korporacją, a tymczasem jesteście cały czas średnią firmą, a stosujecie narzędzia, które wydają mi się bardzo są typowe dla korporacji.
Mm, a czym jest korporacja?
Czy tak? No, mówię o firmach dużych, po prostu działających na dużo większą skalę, czyli taką, taką, która ma rzeczywiście wszystkie procesy poukładane, skodyfikowane, gdzie nie wyobrażam sobie, że w dużych firmach, które nazywam korporacjami, istnieje coś takiego jak partyzantka. A pan często przywołuje, że zaczynaliście trochę po partyzancku, a dopiero potem zaczęliście porządkować rozmaite procesy biznesowe.
Jeżeli chce się być dużą firmą, to trzeba, a chce się, no po to się rozwijamy, żeby osiągać kolejne, kolejne poziomy rozwoju i na każdym poziomie rozwoju organizacji e, trzeba pewne konkretne rzeczy e, porządkować, oczywiście w zależności od firmy, sytuacji e, i strategii.
A chce się.
E, Posłużę się cytatem z profesora Blikle, e, właściciela dużej e, firmy, e, i on zwykł e, mawiać, że rozwój firmy rodzinnej jest możliwy przy zachowaniu dwóch elementów. Przy zachowaniu rodzinności na poziomie wartości i kultury organizacyjnej, ale z drugiej strony wdrażając profesjonalizację, wdrażając profesjonalne procesy i struktury.
Jesteście obecni, jak już ustaliliśmy, na czterdziestu dwóch rynkach, na jednych bardziej, na innych mniej. W tej chwili pan, mówił pan o dwudziestu. Natomiast no proszę opowiedzieć nam, w jaki sposób korzystaliście państwo z pomocy agend rządowych w tej ekspansji zagranicznej.
Jasne, to od kwestii takiej idei, że są jakieś wyjazdy, że są wyjazdy na targi, że są spotkania biznesowe organizowane, czy to w Polsce z delegacjami z, z innych krajów, czy wyjazdy na tego typu, z tego typu delegacjami.
A skąd wiedzieliście, przepraszam, że przerwę, skąd wiedzieliście, że takie wyjazdy są organizowane?
Jednym źródłem informacji, gdzie my, Izodom był jednym z członków założycieli Polskiej Izby Przemysłowo-Handlowej Budownictwa e, i to jest organizacja, w której aktywnie e, funkcjonował e, mój brat. E, To było jedno źródło informacji. Drugie źródło informacji to był program Green Evo, o którym wspomniałem, e, organizowany przez Ministerstwo Środowiska, który współpracowaliśmy e, tam i z Ministerstwem Gospodarki i e, Ministerstwo Spraw Zagranicznych i tam się pojawiało, tam, ta, to był taki dla nas hub informacji, co można robić, jakie są, jakie są wydarzenia.
Mhm. Czyli ta informacja jest dostępna, tylko trzeba chcieć jej poszukać.
No trzeba, trzeba zafunkcjonować też w świecie. Ja y, też y, po prostu trzeba być, szukać, jeżeli się, y, jeżeli się obiera tego typu kierunek, no to trzeba też się tego nauczyć.
Jakie są Pana plany co do dalszej obecności firmy za, na rynkach zagranicznych? Chce Pan ją rozwijać? Jak, jak to, jak to ma wyglądać?
Na dzień dzisiejszy jesteśmy na etapie konsolidacji rynku polskiego, bo jak ja przyszedłem w dwa tysiące dwunastym roku, końcówka dwa tysiące jedenastego roku do firmy, to sprzedaż w firmie to było dziewięćdziesiąt siedem procent eksportu. trzy procent sprzedawaliśmy w Polsce. Na dzień dzisiejszy ponad pięćdziesiąt procent sprzedaży to już jest rynek polski, z czego bardzo się cieszę, szczególnie z tego, że rynek dojrzewa do tych rozwiązań energooszczędnych. Mm,
To jest bardzo ciekawa historia, bo jest zupełnie odwrotnie niż w przypadku większości firm.
odwrotnie.
Najpierw firmy starają się opanować rynek krajowy, a potem jak już jest im za ciasny, to próbują ekspandować. A u państwa było osobno, zupełnie inaczej. Najpierw byliście w, obecni w zasadzie przede wszystkim na rynkach międzynarodowych, a teraz wchodzicie na rynek polski, tak?
Dwa słowa tutaj yy, wyjaśnienia. Na rynku budowlanym, który jest skonsolidowany przez dużych graczy, yy, konkurujemy, w, w ogóle w Polsce mamy pewien problem z realizacją marży. Yy, Na czym to polega? Jeżeli zwrócimy uwagę na koszty materiałów budowlanych oferowanych przez dużych graczy, one są wielokrotnie tańsze w Polsce, czy w ogóle w Europie Środkowo-Wschodniej niż na rynkach zagranicznych. Co to powoduje? To powoduje, że rodzimi producenci mają problem ze, z realizacją marż. To prezes Fakro, firmy Fakro, bardzo okna dachowe, taki jest jeden z liderów, jeśli chodzi o, o globalny rynek w tym obszarze.
Mhm. Okna dachowe.
On bardzo, bardzo trafnie według mnie zauważył, że no to jest polityka ograniczania realizacji marży w Europie Środkowo-Wschodniej, bo bardzo dobra myśl techniczna, technologiczna, bardzo dobre produkty. Jeżeli my byśmy zaczęli realizować naprawdę marżę taką jak na, na rynkach zachodnich, no to wtedy zaczęlibyśmy stanowić w perspektywie średnio- i długoterminowej zagrożenie dla tych hegemonów y, rynkowych. Zresztą jakbyśmy byli hegemonami, też pewnie byśmy ograniczali możliwość rozwoju małym, średnim, ciekawym, ciekawym firmom.
Czyli, czyli musicie po prostu mieć mniejszą marżę, żeby konkurować z tymi dużymi, którzy, no, których siła ekonomiczna zmusza was do pewnych zachowań.
Ja powiem wprost. Niektóre produkty sprzedawane w branży budowlanej na rynku środkowoeuropejskim sprzedawane są w, z marżą na poziomie pół procent. Dla małej firmy przy niewielkich wolumenach to jest absolutnie nie do przeżycia. I ojciec to zauważył w latach dziewięćdziesiątych i powiedział, że on nie będzie ceną konkurował, tylko jakością. Wtedy podjął decyzję, że robię najlepszą technologię na świecie w ramach tych styropianowych klocków. I faktycznie tego dokonał. I proszę sobie wyobrazić, Izodom sprzedaje na rynku brytyjskim jest siedmiu dostawców podobnych, podobnych rozwiązań, Izodom jest dostawcą najdroższych rozwiązań na rynku brytyjskim w obszarze I C F-u w, w tej konkretnej niszy.
I mimo to sprzedajecie.
Sprzedajemy i na rynku brytyjskim e, faktycznie realizujemy pewnie ze dwadzieścia procent całkowitej marży, e, którą firma, którą firma realizuje. E, To jest kwestia strategii i pomysłu na realizację biznesu. Na koniec chodzi o to, żeby realizować tą marżę, żeby móc realizować finans, żeby mieć finanse na realizację celów. Ojciec chciał rozwijać technologię, my z bratem chcieliśmy sprzedawać i działa-, prowadzić działania marketingowe.
No i połączenie tych dwóch jakby dążeń przyniosło efekt.
Tak jest, plus marża z zagranicy i dodatkowe finansowanie bankowe dały możliwość. Oczywiście to jest duże ryzyko, no ale mając strategię obniżamy ryzyko i udało się, udało się to zrealizować.
Powiedział pan, że w tej chwili się koncentruje pan na poszerzaniu jakby obecności na rynku krajowym. A co tak. z zagranicą?
A zagranica jak najbardziej. W naszej kilkuletniej strategii ta zagranica funkcjonuje. Tak jak wspomniałem, Francja, jesteśmy na etapie realizacji,
Uzyskiwania certyfikatów.
odnawiania tych certyfikatów i kolejne, trochę czyścimy portfel klientów i kolejne wejścia na rynki, które już znamy, po prostu będziemy realizować z większymi partnerami po to, żeby też zwiększać tą dynamikę, bo do, do, dotychczasowy portfel klientów i ten, ten level, ten, ten poziom takich małych i średnich firm, no on powoduje, że zostajemy na poziomie małych i średnich firm i teraz aspiracje bycia większym, no, pchają nas w ramiona też większych, większych partnerów. No, potrzebujemy po prostu większych klientów.
Po, po, postawmy jeszcze kropkę nad i. Chcecie być na rynkach zagranicznych, bo zyskujecie większą marżę niż w kraju? Czy jest inny powód?
Tak.
Mhm.
Są dwa powody, którymi mogę się tu podzielić. Jeden to jest powód strategiczny i patrząc na konkurencję, działania na rynku rodzimym konkurentów skutecznie zniechęcają ich do ekspansji i dlatego też konsolidujemy rynek polski, żeby zabezpieczyć ten rynek przed wejściem i, i konkurentów i z tego obszaru rynku. Ale jak najbardziej przede wszystkim to jest kwestia marży i też łatwości realizacji procesu sprzedażowego, który ta łatwość wynika z tego, że budynki energooszczędne czy pasywne, takie super energooszczędne, po prostu są standardem na niek- w niektórych krajach.
A u nas dopiero w zasadzie się o to martwimy.
Myślimy o tym.
Myślimy o tym. Dziękuję.